Nigdy nie miałem problemu, żeby z mikrofonem sobie poradzić, ale muszę opanować emocje. A. Słuchajcie, dla takiego przejścia chyba warto było te dwadzieścia osiem lat poczekać. To jest, ja bardzo Wam dziękuję za taką przepiękną niespodziankę. No. Nigdy nie myślałem, że to tak właśnie będzie wyglądało. Ja czekałem, aż to się wydarzy za te kilka lat, kiedy będę szedł na emeryturę. Wtedy spotkamy się gdzieś tam. Tak los i decyzje podziały się podjęte przeze mnie, że zanim się kończy kadencja, przechodzę do pracy w Opolskim Kuratorium Oświaty na stanowisko wicekuratora. Gdyby nie wasze zaangażowanie nauczycieli, pracowników, pokoleń uczniów, to tam prawdopodobnie by mnie nikt nie zaprosił do współpracy. To dzięki waszej hojności, waszej wiedzy, waszej desperacji w dążeniu do tej wiedzy, poszukiwaniach, korzystania z tego, że szkoła wam stwarza warunki i możliwości. Pokazujecie światu to, co w was najlepsze, czyli to, co macie w sobie. Ogromną kulturę, skromność przy okazji, umiejętność zachowania się w wielu sytuacjach, ale też chęć pokazywania światu, że młody człowiek może bardzo dużo. Bez względu na to, jakie miejsce i co byście nie robili, tam zawsze, jako dyrektor szkoły, byłem z was dumny i mogłem mówić tak, to jest moja młodzież z mojego liceum. Słuchajcie, taka moja dla was prośba, do was prośba. Rozwijajcie się. Myślcie o sobie, nie zadawalajcie się byle jakością, poszukujcie, szukajcie, drążcie, bądźcie niecierpliwi. Macie wspaniałą kadrę nauczycielską, dla której warto i z którą warto współpracować. Drugiej takiej nie ma. Nie ma drugiego takiego liceum. Nie ma drugiego takiego środowiska. Nie ma drugiej takiej szkoły, w której tyle się dzieje i dla której no, warto poświęcać czas.
Maturzyści, to jest wasz, można zrobić, ostatni miesiąc. Zróbcie wszystko, żeby setka, którą mamy co roku, była tą setką najwyższej jakości, bo to nie tylko chodzi o sto procent zdawanej matury, ale jak ona jest zdana. To wy wybierajcie uczelnię, a nie czekajcie, aż te drzwi będą gdzieś tam. Może ktoś wam otworzy. Potem pójdziecie w życie i korzystajcie z tego życia w sposób bardzo dla siebie sensowny. Klasy pierwsze, ja myślę, że to, że jesteście u nas, to, to był ten cel właściwy. Patrząc się na was, pięknie się rozwijacie i nie schodźcie z poziomu tego rozwoju. Klasy drugie są mocno obłożone materiałem i wiem, że jest wam ciężko. Nie my to wymyśliliśmy. Przejdziecie klasę drugą, to tak jakbyście już byli w klasie trzeciej i czwartej. Najwięcej godzin w klasie drugiej. Dajecie sobie świetnie radę. Można powiedzieć, zawsze może być lepiej. No i klasy trzecie. Za chwilę będziecie tymi najstarszymi. Więc na was spoczywa ten ogromny obowiązek reprezentowania szkoły, też bycia wzorem dla młodszych pokoleń, dla młodszych kolegów i koleżanek. I bądźcie tym wzorem jak najlepszy. Mnie, czy moją osobę zastąpi pani Marzena Zuk, wicedyrektor szkoły. To wasza postawa, wasze zaangażowanie tutaj wszystkich obecnych pomoże jej w kierowaniu tą wyjątkową szkołą, wyjątkową placówką. Im mniej problemów i sytuacji trudnych, tym będzie łatwiej się pani Marzenie kierować. To jest naprawdę bardzo trudna i odpowiedzialna praca, jeżeli ktoś tego, bo nikt jeden może być na stanowisku. Ale uważam, że pani Marzena Zuk, wicedyrektor szkoły, poradzi sobie z waszą pomocą jak najlepiej. Każdy z was ma do odegrania w tym miejscu określoną rolę. I nie będzie inaczej. Także ja wam za wszystko jeszcze raz dziękuję. Za ten piękny szpaler, za te wyjątkowe chwile, za te serducha, za te uśmiechy, za dobre słowa, za to, że czasami nie wiedzieliście, musiałem więcej mówić, słuchajcie. Ale to tak właśnie na tym to polega. Także Samorządowi dziękuję za wspieranie, za pracę, za reprezentację Was. Wszystkim, którzy osiągnęli cokolwiek, najmniejszy nawet sukces. Traktujcie to jako największy sukces, bo od malutkich zaczyna się wielkie życie. Dziękuję Wam bardzo i słuchajcie, my się spotkamy. Ja wiem, że zaproszenie jest już dane na dwudziestego szóstego kwietnia. Ja mam nadzieję, że żadne obowiązki nie zatrzymają mnie gdziekolwiek indziej, tylko to będzie Olesno i moja ukochana szkoła. Naprawdę to jest moja ukochana szkoła. Dziękuję Wam bardzo.
Na cześć pana Marka! Trzykrotnie hip hip! Hip hip! Hip hip! Hurra, hurra, hurra!